Dobry, dzień dobry, późny dzień dobry. O, już proszę, jaka tutaj plama. Melduję się z kuchni, byłam dzisiaj w Łomży, robiliśmy nagrywki pewne modowe, dlatego późny dzień dobry, ale już jestem w domu. Będziemy z Filipem jeść obiad. No i zaczynam szaleć w kuchni. Tak, przy piątku mamy, ale zbieramy trawę. Dzisiaj zbieramy trzeci pokos. W tym roku pogodnie udaje się zbierać. Cieszymy się, bo możemy odrobić zapasy, których no niestety nie mamy. W zeszłym roku było sucho i na nowym stadzie po prostu zeszło nam wszystko bardzo, bardzo szybciutko.
Wszystko wyłącz go. Sprawia się, że robi się, ale jest ukryta, więc powodzenia.
I jak się pracuje, to jeść się chce. U nas tak się mówi na wsi. Ale nie tylko pracujący <laughs> jedzą, wszyscy jemy i staramy się jeść jak najzdrowiej. Dlatego dziś na obiad serwuję kebaby, kebaby mini z wołowiny ze sprawdzonego źródła, które już poznaliście dzięki mnie, a do tego sałata i frytki z batata. Batata również wykorzystałam do zupy dla Filipka, który zmiksowałam z pietruszką i z selerkiem. Oczywiście wszystko było ugotowane. Kebab oczywiście z sosem czosnkowym, zrobionym z fety i z jogurtu naturalnego oraz czosnku. I całość prezentuje się tak. Uważam, że jest to świetna alternatywa dla fast foodu, tym bardziej, że wszystko jest pieczone w niewielkiej ilości tłuszczu i w przyprawach, które skomponowałam sama. Tak więc polecam Wam smacznego.